W roku dwa tysiące drugim misyjne zadanie powierzone Kościołowi Tarnowskiemu zaprowadziło go do dalekiej misji w Ouango w diecezji Bangassou w Republice Środkowoafrykańskiej. Mała wioska Ouango leży niedaleko granicy z Demokratyczną Republiką Konga, dawnym Zairem. To właśnie tu dotarli dwaj tarnowscy księża, Sławomir Głodzik i Piotr Boraca. Ich przybycie miało specjalną historię, rzec by można papieską. Diecezja Bangassou, leżąca w południowo-wschodniej części kraju, rozciąga się na przestrzeni dziewięciuset dwudziestu kilometrów, obejmując obszar równy mniej więcej połowy Polski. Na tym ogromnym terenie na początku tego stulecia w duszpasterstwie pracowało tylko dwudziestu księży. Dlatego w roku jubileuszowym dwutysięcznym biskup diecezji Bangassou Hiszpan kombonianin Juan Aguirre podczas jednej z audiencji u Jana Pawła drugiego zwrócił się wprost do papieża z prośbą o misjonarzy. Ojciec Święty, usłyszawszy prośbę o kapłanów, nie pozostawił hiszpańskiego biskupa bez nadziei na nowe siły misjonarskie. Polecił mu powtórzyć prośbę biskupowi Stanisławowi Dziwiszowi, który był pośrednikiem w jej dotarciu do biskupa Tarnowskiego. Ten prośbę zamienił na zadanie dla dwóch swoich kapłanów. I tak kończy się geneza przybycia do Ouango tarnowskich misjonarzy, a zaczyna się ich praca, która w październiku dwa tysiące drugiego roku stała się rzeczywistością. Droga ze stolicy kraju Bangi do Ouango liczy siedemset osiemdziesiąt kilometrów. Na jej przebycie samochodem bez wypoczynku potrzeba około dwudziestu godzin. Gdy jednak natrafimy na niespodziewane przeszkody, jak chociażby ten niewielki uszkodzony most, wtedy czas na jej przebycie może się znacznie wydłużyć. Nie zawsze misjonarz może liczyć na pomoc okolicznej ludności, tak jak w tym przypadku. Najczęściej, zwłaszcza po zapadnięciu zmroku, zdany jest tylko na siebie. Mimo że jest to droga krajowa, a więc jedna z głównych dróg w republice, na przeważającej długości w niczym nie przypomina naszej drogi o tej randze. Jest to raczej zarastający dżunglą wąski trakt. W przypadku spotkania się na nim dwóch samochodów wyminięcie jest praktycznie niemożliwe. Dlatego misjonarz, wybierając się w podróż, obowiązkowo zabiera ze sobą przynajmniej maczetę, aby w razie potrzeby w krótkim czasie przygotować sobie objazd.
Długie i głębokie koryta na drodze powodują, że staje się ona bardzo niebezpieczna i trudna do przebycia. W miejscach, gdzie przypomina raczej potężny wąwóz niż drogę, w porze deszczowej jest po prostu nieprzejezdna. W ważnych przypadkach, zwłaszcza losowych, można skorzystać z transportu lotniczego. Do dyspozycji kościoła jest bowiem mały samolot Cessna pilotowany przez szwajcarskiego księdza, który może lądować nawet na niewielkiej polanie w środku afrykańskiego buszu. To właśnie tym samolotem w styczniu dwa tysiące czwartego roku ewakuowany był do szpitala w Bangui ksiądz Piotr Boraca, gdy doznał wewnętrznego zapalenia mięśnia nogi. Wypalanie sawanny w porze suchej jest sprawą nagminną. W ten sposób miejscowi chcą się pozbyć robactwa, szczurów i węży w najbliższym swym otoczeniu, a także bez podejmowania trudu polowania znaleźć gotową, prawie już usmażoną zwierzynę. Niestety przy okazji często z ogniem idą domostwa, a niekiedy całe wioski. Nieraz jednocześnie po obu stronach drogi pojawia się ściana ognia, która dla podróżujących stwarza śmiertelne zagrożenie. Ouango jest niewielką wspólnotą katolików. Misja została odziedziczona po zakonnikach przeważnie francuskich ze Zgromadzenia Ducha Świętego, którzy przybyli w te strony w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym. Charakterystyczne budowle z wypalonej cegły prezentują typowy dla minionego już czasu wygląd misji chrześcijańskiej. Kościół przez nich zbudowany wygląda bardzo okazale i świadczy o wielkich planach, jakie dla tego regionu mieli ówcześni misjonarze. Niestety, gdy przyjrzeć się bliżej, widać wyraźnie, że czas i klimat robią swoje. Aby zapobiec dalszym zniszczeniom, niezbędny jest remont. Zacznie się go od naprawy pękającej podmurówki. Wierni zostali zobowiązani do znoszenia na ten cel kamieni, które gromadzone są obok kościoła. Dlatego widok kobiety idącej na mszę świętą i niosącej na głowie kamień nikogo tutaj nie dziwi. Na niedzielną Eucharystię mieszkańców zwołuje dzwon, co rzadko zdarza się w ubogich afrykańskich parafiach.
Joni te azosok bia iri ala ti te kobe di matanga tilo. Bia pepi bia zba ti wara mo pepe. Tene gitene okto.
Przychodzi niespełna dwustu dorosłych i około stu najmłodszych mieszkańców wioski. Musimy jednak pamiętać, że Kościół katolicki na tych terenach działa stosunkowo krótko, bo niewiele ponad pięćdziesiąt lat.
Księża tarnowscy przejęli misję bardzo zaniedbaną. W jej reaktywowanie musieli włożyć dużo fizycznej pracy i wykorzystać swoje wszechstronne zdolności manualne. Nie było to wszystko łatwe, tym bardziej, że po wszelkie materiały trzeba było przemierzyć w jedną stronę prawie osiemset kilometrów. Dzięki temu jednak w misji nie brakuje życiodajnej wody. Wieczorem na dwie godziny odpalany jest agregat prądotwórczy, aby uruchomić pompę wodną i napełnić zbiornik wodą. Wtedy też na misji najjaśniej świecą wszystkie światła. Stary agregat pamiętający czasy początków misji w Ouango został już zastąpiony przez nowe urządzenie tego typu, zakupione z funduszu Tarnowskiego Diecezjalnego Dzieła Misyjnego. Dzięki bateriom słonecznym, które ksiądz Sławek otrzymał od włoskich sponsorów, nasi misjonarze nie muszą spędzać wieczorów przy świecy czy lampie naftowej i mają zapewnione stałe zasilanie urządzeń radiowych. Te wszystkie niezbędne prace i przedsięwzięcia przygotowały lepszy grunt do codziennej posługi misjonarza ludziom i są przyczyną wielkiej satysfakcji i radości zniesionego dobra.
Jesteśmy w Ouango od jakiegoś czasu. Wielu się pyta dzisiaj, czy trzeba jechać tak daleko, żeby ewangelizować, żeby głosić dobrą nowinę. Szczególnie w Polsce. Czy trzeba wyjeżdżać? Ja myślę, że tak, tylko że trzeba tutaj być, żeby to widzieć, ile radości można przynieść ludziom, głosząc dobrą nowinę. Owszem, jest wiele rzeczy, którymi się zajmujemy, ale najważniejsze im nieść radość, którą przyniósł nam Jezus, którą my się możemy dzielić z innymi i żyć nią na co dzień. Ale jeszcze ważniejsze jest, żeby pokazywać swoim życiem na co dzień, że to, co głosimy, to nie czysta teoria i jakaś nowa nauka, tylko najlepszy sposób na życie dla nas, dający mnóstwo radości. Oczywiście to, co budujemy przede wszystkim, to dobro duchowe, to jest najistotniejsze, to jest pierwsze zadanie każdego misjonarza, ale nie ukrywam, że sporo czasu, miejsca, siły poświęcamy też rzeczom materialnym, które chcemy pozostawić po sobie. I nie ukrywamy również, że wiele siły i optymizmu dodaje nam myśl, że przyjdą po nas kolejni, którzy będą kontynuować to dzieło i będzie im łatwiej tutaj żyć. Plebania, którą widać w tle za mną, zastaliśmy ją w stanie tragicznym, zniszczona do granic możliwości. Ale chcemy ją postawić na nogi właśnie po to, żebyśmy i my mieli pewien komfort i pracy, i życia. W końcu jest to trzecie tysiąclecie. Nie musimy gotować na trzech kamieniach, tak jak nasi bracia tutaj. A a propos tego, to pytają nas, dlaczego my to wszystko robimy, po co? Przecież to jest trudne.